Hej, jestem Bankier, no dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku z gry Castle of Illusion, czyli Zamek Iluzji. No i widzowie, zanim zaczniemy sobie odcinek, to chciałbym was przeprosić, że nie pojawił się odcinek ani wczoraj, ani przedwczoraj. No, jak możecie usłyszeć, jestem chory, jestem trochę bardzo chory nawet i mam... No i po prostu miałem przedwczoraj i wczoraj gorączkę i nie miałem jak nagrywać, bardzo źle się czułem. No ale dzisiaj już wracamy na spokojnie, myślę, że już powoli będziemy wracać na kanał. No i dzisiaj sobie zdobędziemy pierwsze dwie magiczne karty, których potrzebujemy, żeby odblokować sobie kolejnego skina. No i co? Lecimy sobie. Myślę tutaj do pierwszego aktu. A ja sobie, widzowie, jeszcze wezmę szybko proszka, żebym za bardzo nie kasłał przy was. Więc jeżeli będę w trakcie sobie go sokał, to przepraszam widzowie, ale o Jezu. Ale nie chcę mieć kaszlu już. Ale dobrze. My musimy lecieć na górę. No ła! No. Dobra, już myślałem, że nie trafię. I ogólnikowo po moim researchu okazało się, że jest tylko 5 tych kart. A więc w sumie tyle co papryczek. Ła! Dobra, raz, dwa. Nie. Kurde! No, ła! Dobra, ominąłem ich na szczęście, bo już naprawdę było ciężko. Dobra, musimy tu. No. No łaty samolocie głupi. Dobra, mamy to. Ten medalion sobie zdobyliśmy przy okazji. No i dobra, teraz już idziemy po kartę. O nie. O nie. Szkur. No i od początku oczywiście super. Dobra, nieważne. Spokojnie widzowie, tak. Nic się nie stało, ja się nie będę stresował przy tej grze. Ogólnikowo ostatnio widzowie nauczyłem się shorty wrzucać i wrzuciłem tam jakiegoś shorta. Ale nie wiem, czy będę korzystał z shortów.
No, chodźcie, chłopaki. Raz, dwa. Dobra. <coughs> No i tutaj, widzowie, myślałem, że jest karta, ale w tym miejscu jej nie ma, więc musimy sobie spaść. Właśnie, żeby nam się most zrobił, ponieważ tam jest statuetka, tam nie ma karty. No a umówmy się, że statuetki będziemy szukać po kartach. Nie. O, łanu ty! Okej, dobra, dzięki. Dobra, masz po głowie. No nie! Tu, tu, no. Tutaj, dobra. Już naprawdę, widzowie, jesteśmy blisko. Nie. Moment, to chyba... Nie! No. Więcej was matka nie miała? Dobra. No ty, cholero. Tu. Tu. Tu i proszę bardzo. Mamy, widzowie, pierwszą kartę. No i teraz oczywiście musimy zacząć spadać. Dobra, zbieramy jak najwięcej tych klejnotów. Kurde, no ominąłem sporo. Okej. No idealnie, boom do wyjścia.
Okej, mamy już pierwszą kartę. No i teraz sobie polecimy po drugą. Po drugą kartę sobie polecimy, a mianowicie tutaj do aktu drugiego. No i sobie pójdziemy teraz po drugą kartę. Weźmy sobie to wyzwanie czasowe. Nie, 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 nie. Wyskocz. I teraz. Da, tutaj żołnierzyki. Ła! Ła! No wiedziałem, że wyskoczy. Dobra. No chodź, chodź, chodź. No ile ich? 2, 3, dobra. Nie chcę ryzykować, ja wolę pójść tędy. <coughs> O nie, widzowie, zaczyna się. Naprawdę nikomu bym nie polecał być tak chory, jak ja byłem wczoraj, przedwczoraj. To jest dosłownie katastrofa. Dobra. Niszczymy ich tutaj. I lecimy, bo tutaj już zaraz będzie moja karta. Okej, tutaj są te takie żeleczki. No nie! Kurde. Ja tutaj muszę. No i... Nie, no to jest jakiś żart, widzowie, że ja już nie mam amunicji. A tu jest na szczęście. No i tutaj mamy już drugą kartę. Cyk. Dobra. A wiecie, widzowie, ogólnikowo, że jest jeszcze jedna gra z serii Castle of Illusion? Taka bardziej arcade'owa i nie wiem, czy ona jest na Steamie, czy ona jest, ale jeżeli jest, no na pewno z chęcią ją nagram. Jeżeli jest na Steamie oczywiście. Ała! Ale to jest... Dobra, mamy życie. Ale tamta gra to mi się zdaje, że ona jest bardziej na takie...
Nie wiem, jak to nazwać. No, dawaj, kurde, prawie ten medalion miałem. Nie! No. Dobra, tutaj. A o co tu chodzi? A, tu jest ten taki... Tu. Tutaj, dobra. Dobra, no i po mistrzowsku udało się. Hopsa, hopsa. No i tutaj już mamy wyjście. No i bardzo ładnie. To odcinek jest taki dość krótszy, ponieważ myślę, że gdybym był zdrowy, to na pewno bym 3 karty po prostu zdobył. No ale dwie muszą nam wystarczyć, żeby oczywiście był jeszcze jeden odcinek, tak? Ponieważ tych kart jest 5, a my mamy dwie, no to jeszcze tylko 3 i mamy skina. I potem tylko medale i statuetki i wszystko. No, na ten odcinek to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Pamiętajcie, żeby zostawić subika, lajka. No i co, trzymajcie się i cześć.